Hej, cześć, jestem Sandra. Dawno nie było mnie, <laughs> ale już jestem, już do was wracam. Yy, postaram się yy, wrzucać filmiki teraz yy, tak raz w tygodniu. Postaram się, bo nie wiem, czy mi się to uda. Yy, więc subskrybujcie, żeby być na bieżąco i nie przegapić kolejnych odcinków. Zostawcie łapkę w górę. Yy, no, żeby zostawić po sobie ślad <laughs> jakiś, nie? A tymczasem wracamy do dzisiejszego odcinka. Dzisiaj jest ze mną Martyna.
Hej.
Yy, no i dzisiaj będziemy testować słodycze z firmy Ozmo. Pierwszy raz o tej, słyszę o tej firmie, <laughs> ale no, na początek mamy tu takie, takie o, takie o, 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 takie ciasteczka, takie ciasteczka, no, takie ciasteczka, no chyba to są ciasteczka, przynajmniej tak tu jest narysowane, że to ciasteczka, ale zobaczymy.
Ja też.
O, kurde.
Mega zabezpieczone.
No.
Mhm. Ładnie wyglądają.
Tak to wygląda w środku. Mm.
No. Co one tu mają nadrukowane?
Mają nadrukowane, nie widać może tego za bardzo, ale na tym na przykład jest motylek nadrukowany.
Co one mają? Chyba miałam lwa. No.
No, lew, lwa ma. No, ja motylka.
No dobra, to próbujemy.
One w środku chyba mają czekoladę.
Mhm. Dobra. Tylko ten biszkopt trochę taki dziwny smaku.
Twardy. Jest taki bardziej twardy moim zdaniem.
Mm. Nie, mi to nie przeszkadza właśnie skruchy, tylko smak ma taki trochę dziwny. Albo mi się wydaje.
Wiesz, jak to wącham, nie wiem jak czuję, ale czuję kakao i psią karmę.
No. No, ja też.
<laughs>
No. To trochę tak. No.
No, to by było na tyle, jeśli chodzi o ciastka.
Mhm.
To tutaj.
No może. Drugą rzeczą, jaką mamy, są, yy, nie wiem, co to żelki, czy...
To są ciasteczka w kształcie hamburgerów.
Aha.
Bo przeczytałam, z tyłu piszę.
No. A, propos, jeszcze te, te ciastka z firmy Odomo był, kupiłam w Biedronce.
Wszystko kupiłaś w Biedronce.
Nie.
Nie.
Nie. Tamte ciastka akurat w Biedronce. Te y, ciasteczka, burgery też kupiłam w Biedronce.
Mhm.
Też kupiłam w Biedronce.
No tak trochę jakby musztardą pachniało.
No, maślane. Jak były maślane ciasteczka i trochę czekolady czuję.
No, więc to są po prostu ciasteczka na, na kształt hamburgera, no.
Hamburgery. Twarde, ale nie wiem, czy się różni od tych ciastek.
Też pachną tą psią karmą.
O więcej, więcej biszkopta.
No tak. Ale też pachną psią karmą.
Mhm.
Mogą być. Chyba te pierwsze były lepsze.
No, ale ja tym bardziej czuję nadzienie w tych burgerach.
Bo jest kremowe i czekoladowe.
No.
Teraz zresztą... Tak, krem mleczny i czekoladowy.
No. No to mamy trzecią rzecz już z firmy Odoma. To są takie rożki,
Mhm.
jak od loda, tylko z czekoladą
Mhm.
w środku. Teraz otworzymy je, przetestujemy. O.
Takie ciepłe lody.
No. W środku one mają takie, nie wiem, kółeczka z dinozaurami.
O!
Dinozaurami.
To takie są żetony, kiedyś były w Pokemonach, e, w chrupkach. Takie właśnie. Ja mam innego. Właśnie takie są karty i się zmienia.
To jest nazwa.
A rożek wygląda w ten sposób.
Velociraptor? A ty ma tutaj sobie Spinosaurus? Matko boska, jakie nazwy. Możemy, o, spróbować. Próbujemy.
Mm. Czekolada jest słodka.
Ale dobra.
Mhm. Ale słodkie piekielnie. Nie jestem fa- fanką aż takiej słodyczy. Ale da się zjeść. Dobra.
Mhm.
Ja całego nie będę jeść, bo zasłodzę się.
Ja zjem już do końca.
Ja sobie dokończę później. I jeszcze mamy jeszcze jedną rzecz firmy Ozoma.
Ostatnią w sumie.
A, i te rożki kupiłam w Lidlu.
Mhm.
Tak, w Lidlu. Tam przy kasach leżały.
A jajka?
A właśnie tu mam jajeczka, cztery jajeczka firmy Ozoma. Je kupiłam też w Lidlu. Mm. Jakimś cudem się trafiło. Mamy po dwa, możemy otworzyć.
Mhm. Ciekawe, czy też są w środku dinozaury.
<laughs> No, nie pomyślałam.
Mm, jakaś miseczka by się przydała na jajka.
Na czekoladę?
Mhm.
Włóż na ręku.
Mhm.
Albo, albo weź tam pokrywkę od tego, od tej kwiaty.
Dobra. Widzę, że chyba tak się nie da. Trzeba otworzyć. To nie jest tak jak w kinderkach.
No. Znaczy to ma tutaj ten.
No, klej tak.
Ten haczyk, tak.
O! Tak jajko wygląda w środku.
O, fajnie.
No, dosyć ciekawe. Dobra, otwieramy.
Otwieramy, otwieramy. O.
Czekam na ciebie.
Mhm.
E, ja nie, chcesz spróbować czekoladę? A, w ogóle te wszystkie jajka mają różne minki, teraz zauważyłam.
No, jaką ma? Puszcza ci oczko, nie?
Tak. A ty masz zakochaną.
No. A ja mam tak.
To w sumie fajne.
No. Ciekawe, jaką ta weźmie.
A, to samo, no. Tu jest inna. Płaczę ze śmiechu.
Mm.
O, miałam jajo. Nie wkładaj jajka tu zamkniętego, bo będziesz otwierać.
No dobrze.
No chwila. A czekoladę mieliśmy testować jeszcze.
No dobrze.
O, otworzyłam. Ale się popsuło. Znaczy nie muszę całego jajka jeść, jak nie chcę.
No wziąłem połówkę.
Mhm. Mm.
No może być.
No, jak czekolada.
Nie jest to takie jak Kinder, ale...
Ale nie jest taka jak z Kindera, bo jest mniej słodka na pewno.
No.
Także fani, którzy nie lubią takich mocno słodkich rzeczy, będą zadowoleni. Czyli na, bynajmniej ja.
To która jest słodsza, z Kinder czy ta?
Kinder.
A.
Ej, dobra, taka mało słodka.
Mm. Ja lubię gorzką, ale ta mi średnio tak smakuje po prostu. No tak.
No ale ta nie jest gorzka. Nie jest słodka, ale nie aż tak.
Wiem.
Teraz zobaczymy, co tu jest. Chwila prawdy. A, coś do składania.
Jajko. Dobra, a więc ja składam czekoladowe jajo.
No możesz lekko. A ja samochodzik. Brum bruma.
Później siostrzenicy, tak? Możesz to dać.
Co?
Te zabawki.
Co? A. No zdjęcie zrobię. Mm, dobra. Albo inaczej zróbmy. Tamte koła do samochodu. O. Brum brum jest. Tylko naklejka.
Mm, no na szybę.
No tak.
Tutaj.
Wiem. To muszę odkleić.
Ale w sumie te koła się słabo ruszają coś.
Dobra, nieważne.
Ale jeśli tak jest, no to trochę słabo w sumie. Się nie mówię, że źle złożyłaś, tylko że ta zabawka ma ten e, wadę taką, nie? Że się koła źle ruszają.
No. Kurczę, nie chcę.
Jeszcze masz naklejkę Ozmo. Na dach.
No tak?
Mhm. No tutaj jest tak.
A.
W sumie światła też mogli dać. Na światła, bo będą takie w tym samym kolorze.
Mogli. Dobra. Jest tam naklejka Ozmo. Eee. Jest. Alleluja, mój dom. Pokaż swoje jajco.
<laughs> Zobacz, co się dzieje z tym kołem.
Bo ja źle złożyłam koła.
A.
No nie widzisz, to jest bardziej do, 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 do środka wepchnięte.
A. No. Czekoladowe jajo.
No. No, to mamy jeszcze drugie. Drugie jajo, które też otworzymy.
Jest trzecia emotka. Płacz ze śmiechu.
No, ja już swojej nie pokazuję, bo to jest taka sama.
Jest taka sama jak poprzednia.
Hmm. Chyba się jajco się pokruszyło. Pokruszyło się jajco, dobra.
Mhm.
No to jeszcze zabaweczka, co tu będzie?
O kurczę, nie wiem, co to jest. Coś mega płaskiego.
A ja mam jajco znowu. <laughs> Teraz ja mam jajco.
No, ale jakieś inne.
Czekaj.
O, mam spinacz. To fajne.
Czekaj, bo y, jak, ja już mam co innego. Nie mam jajca.
Tak. To, to jest jajko.
Aha, to jest jajko.
Tylko z ozdobą.
Tak.
Bo to świeci w ciemności.
Mhm.
Bo...
Jajko gwiazdka.
Mhm, zobacz, bo z tyłu pokazane.
A.
Że świeci w ciemności. Jest instrukcja.
Długa. Bardzo długa.
Okej.
No ja wystarczy, że pływający na łodzi.
Moi... <laughs>
Tylko nie mogę tego wcisnąć.
Pływający na łodzi.
Tak.
No.
Chyba najfajniejsze właśnie jest to świecące jajko w ciemności. Fajny jest taki design.
A co ci najbardziej smakowało?
E, rożki. Mm, tak najlepiej. I te pierwsze ciasteczka.
A mi, mi najbardziej te burgery.
E, na pewno na samym końcu bym dała tą... Chyba te jajka. <laughs> Jakoś taki nie mój smak zupełnie.
A i właśnie dla, dla mnie to było najlepsze. Jajka, te burgery i te rożki.
No to widać, że mamy inne kubki smakowe, inne gusta zupełnie.
Tak.
No.
No, no to tyle. Dziękuję wam za oglądanie.
Zapraszamy też do obejrzenia naszych innych wspólnych filmików. I na mój kanał.
Tak, i na, na kanał Martyny.
Tak.
Jak? Peti? Peti.
Petty, tak.
Peti.
Tak. No.
Link będzie w opisie na dole.
Subskrybujcie, lajkujcie, no. I do zobaczenia. Pa!
Cześć!